Co robisz?
Odganiam owady. Gdzie to będzie pokazane? <laughs> Będę w telewizji.
W, K w, w, w karyx T V, karyx T V.
Siema.
Siema, przyjpionę. Kolejeczka jak zwykle.
Amerykanów na telefonie przez półtorej godziny w telekonferencji. Jest dezodorant.
O. Gdzie dezodorant? No jest.
I go chyba trzeba kupić.
Żeby móc zrobić bułgarski prysznic. Mycie bez mycia. Jak zwał, tak zwał. Ło. E, czyli krótko mówiąc, e, welcome to hell.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Welcome to hell.
<laughs> Co nam sprzedajesz ciekawego?
Jestem badylarzem, sprzedaję warzywa i owoce. Moja kraina, mój świat.
Helskie ceny, ciach, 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 ciach. Jest waga.
Patrzcie i się uczcie, tu się zarabia.
Pokaż, działa waga.
Działa.
Tu się zarabia, tu się kupuje, tu się sprzedaje, tam się nie... Dochodzi. Good? <laughs>
Coś jeszcze dla pana?
Od kiedy pan przyjeżdża do chałup?
Od czternastu lat.
czternaście lat.
Ja.
siedem osiemdziesiąt.
A jak wyglądały chałupy czternaście lat temu?
Tak, że tylko łódki stały, kurwa, na brzegu. A ty jeszcze żyłeś? <laughs> No.
No jasne, że żyłem, ale jeszcze mnie tu nie było.
No. O. To teraz dokładnie wiesz, nie?
Ale kocham pewnie tak samo jak pan.
No, dokładnie.
No. A za co się te chałupy kocha?
I, i, i to po ci wiem.
To tak.
Za te nagózki, co tu kiedyś były.
A co z tymi nagózkami?
<laughs>
Bo ja już słyszałem i o co chodzi?
O ten tramwaj, co nie chodzi.
Była plaża z nagózkami, ale się zmyła i co się z nią stało?
No. Dokładnie. A
Nagózki są dalej.
Gdzie?
W Kuźnicy.
cały czas. Tylko trochę dalej.
Tak, kawałeczek dalej są nagózki.
Są nagózki.
Latają sobie, opalają się, tańczą, śpiewają, kiełbaski smażą, wszystko.
Kiełbaski, nagózki i, i dokładne laski.
<laughs>
<laughs> Nie? Trzeba wiedzieć gdzie, nie?
Dokładnie.
No. Dobra, na razie.
Do zobaczenia.
Siema!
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 Siema! No dobra. A teraz będzie epilog. Jestem wam winien to, żebyście dowiedzieli się, dlaczego człowiek rekin to człowiek rekin.
Spaliłem się jak żaba. Kumpel zapytał się mnie, czy chcę sobie wytatuować coś. Wziąłem maszyneczkę, ot- otworzyłem sobie komputerek, znalazłem rekina i jestem człowiek rekin. Człowiek rekin.
To jest człowiek rekin. Dobra, piąteczka. Jest epilog.
Dzięki.
Dziękuwa.